Dzień dobry, nazywam się Piotr Kamedulski, jestem prowadzącym zajęcia przedmiotu Podstawy Chemii. Realizowany kurs to wprowadzenie do chemii jako nauki o budowie materii, związkach chemicznych, układach molekularnych, ich właściwościach, strukturze i reakcjach, a także praktyczne rozwiązywanie prostych problemów chemicznych w ramach zajęć laboratoryjnych i audytoryjnych. Godziny realizowane z udziałem nauczycieli w sumie sto dziewięćdziesiąt pięć godzin. Udział w wykładach sześćdziesiąt godzin, udział w ćwiczeniach czterdzieści pięć godzin, udział w laboratorium dziewięćdziesiąt godzin. Czas poświęcony na pracę indywidualną studenta w sumie sto osiemdziesiąt godzin. Przygotowanie do ćwiczeń czterdzieści godzin, przygotowanie do laboratorium pięćdziesiąt godzin, konsultacje i praca z nauczycielem akademickim czterdzieści godzin, przygotowywanie studenta do egzaminu pięćdziesiąt godzin. Efekty kształcenia. Wiedza. Student zna zasady nazewnictwa związków nieorganicznych. Student zna podstawowe prawa chemiczne. Student zna cząstki elementarne wchodzące w skład materii. Student zna teorie klasyczne i kwantowe, budowę atomu i powstawania wiązań chemicznych. Student zna podstawy teoretyczne kinetyki oraz równowagi chemicznej. Student zna podstawowe pojęcia i prawa termodynamiki. Efekty kształcenia. Umiejętności. Student nazywa nieorganiczne związki chemiczne. Student zapisuje równania reakcji zachodzących w roztworach wodnych. Student wykonuje doświadczenia związane ze stanem równowagi w roztworach wodnych. Student interpretuje wyniki przeprowadzonych doświadczeń. Student wykonuje obliczenia związane ze stanem równowagi w roztworach wodnych. Oblicza P H, stopień protolizy, rozpuszczalności. Efekty kształcenia, kompetencje. Student dostrzega zależności pomiędzy zjawiskami i poprawienie wyciąga wnioski. Student potrafi pracować samodzielnie w zespole. Student zna ograniczenia własnej wiedzy i umiejętności. Dba o środowisko naturalne. Kryteria oceniania. Forma zaliczenia. Egzamin testowy. Zaliczenie blokowe z następującymi wagami. sześćdziesiąt procent dwugodzinny egzamin testowy obejmujący treści omawiane na wykładzie. dwadzieścia pięć procent to ocena z laboratorium, piętnaście procent to ocena z ćwiczeń rachunkowych. Laboratorium zaliczenie na ocenę w oparciu o wyniki sprawdzianów czterdzieści procent, wyniki samodzielnie przeprowadzonych analiz jakościowych pięćdziesiąt procent, ocenę poprawności prowadzenia dziennika laboratoryjnego pięć procent, stopień przestrzegania zasad B P, B P H oraz przepisów po-, po-, porządkowych. Ćwiczenia. Zaliczenie na ocenę w oparciu o wyniki śródsemestralnych testów kontrolnych. Wymagany próg na ocenę dostateczną od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent, dostateczną plus sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pięciu procent, dobrą sześćdziesiąt sześć do siedemdziesięciu pięciu procent, dobrą plus siedemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu procent, bardzo dobrą osiemdziesiąt jeden do stu procent. Dziękuję za uwagę i zapraszam na zajęcia.